Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnym odcinku z serii Historia polskich wydań zagranicznych kreskówek. Jak wiecie, jak wiadomo, było na moim ka-, było w, na ten film na początku miałem wrzucić e, w przeszłym tygodniu, ale nie miałem czasu. Dlatego pojawi, dlatego pojawi się w tym tygodniu ten film. No dobrze. I jest, i po dwóch miesiącach pojawi się kolejny. I prawdopodobnie chyba ostatni w tym roku odcinek historii polskich wydań zagranicznych kreskówek. Powoli kończą mi się kreskówki, więc z tego powodu, że się kończą, zrobię serię Historia pol- wydań polskich kreskówek. No, historia polskich wydań polskich kreskówek, która będzie to samo co ta seria, ale będą polskie wydania polskich kreskówek. Bolek i Lolek i Reksio mają najwięcej ze wszystkich seriali animowanych. Bardzo dużo polskich wydań, bo są bar- tak popularne. Dzisiaj będziemy mówić o polskich wydaniach kreskówki Chip i Dale Brygada R R. No dobra, która jest piątą disneyowską kreskówką? Jest to piąta disneyowska kreskówka. Była produkowana, tak, premierę miała w tym samym roku, kiedy zaczęli się Simpsonowie oraz Bully, a zakończyli się w tym samym roku, w której zakończyli się te Skacze opowieści oraz Reksio. I zaczęli się Super Baloo, Animki, Pingu oraz Bobby Generic. No dobrze. Bobby'ego Generica no nie znałem jeszcze. O. No dobrze, tak więc pierwsze wydanie tej kreskówki zostało wydane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, gdzie Imperial. Na kil-, na dziewięciu kasetach V H S wydał E, kilka odcinków pierw, e, Chipa i Dale'a Brygady R R. I jak wiadomo, tutaj polskie tytuły były zapisane na ekranie i były pozbawione lektora, który czy pojawia się dopiero w napisach czytający nazwisko autorów polskiego dubbingu. Tak więc kaseta Mali Bohaterowie jako jedna została wydana na D V D w dwa tysiące jedenastym roku. Pierwsze odcinki Chipa i Dale'a Brygady R R poza szesnastym odcinkiem, czyli pierwsze dwadzieścia bez szesnastego odcinka, zostały wydane na D V D. No dobra, były z książką. Później zostały wydane przez C D Projekt już bez książki. W dwa tysiące piętnastym pojawiła się kolejna reedycja, tym razem od Galapagos Films. No dobra, tak więc ta kreskówka no, doczekała się kilku wydań V H S i D V D. No dobrze. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.